Witam Was, moje drogie ryby. Drogie ryby, w dwa tysiące dwudziestym piątym roku życzę Wam oczywiście wszystkiego dobrego, aby ten rok był dobry energetycznie, szczególnie, że to jest rok bardzo ważny, bo to jest rok numer dziewięć, żebyście mogły sobie pozakańczać wszystko to, co zakończeń wymaga. Tego Wam życzę oczywiście. Ten rozkład ma Wam pomóc zainspirować się do tego, aby właśnie popatrzeć na pewne kwestie, które mogą usprawnić Wasze zakańczanie. Na co tutaj możecie zwrócić uwagę? Co jest takiego, czego być może pod uwagę nie bierzecie? A już widzę tutaj, słuchajcie, że to są kwestie początków, bo są aż dwa asy już w tym półroczu, które teraz jest. Dobrze. Mocno intelektualnie, ja bym powiedział, drogie ryby, ale to mnie nie dziwi, ponieważ wy jesteście znakiem powie-, ryby, znakiem emocjonalnym, ale znakiem duchowym chciałem powiedzieć. Więc wy tutaj możecie dosyć faktycznie intelektualnie, ale i emocjonalnie również, mocno intelektualnie, drogie ryby. Jakby to było coś, co wymaga ten rok od Was podjęcia pewnych kwestii polegających na przemyśleniach. Pamiętajcie, że Wy macie też Saturna. Okej. Wy macie też Saturna, u siebie macie Neptuna, więc ma, macie swojego władcę u siebie. A to jest coś, co ma Wam pomóc. Wykorzystajcie potencjał tych planet. W ogóle w ciągu roku będę robił Wam jeszcze rozkłady, które mam nadzieję, że ułatwią przyglądanie się temu, jak energia działa, jak te potencjały gdzieś tutaj można wykorzystywać. No słuchajcie, drogie ryby, początek roku zapowiada się u Was jakby w odwrocie. Jakby w odwrocie, że już siedziałyście sobie na łodzi, już miałyście płynąć, ale tutaj jednak coś się zadziało. Tylko wiecie co, mm, może to i lepiej, słuchajcie. Pamiętajcie, że często nieprzewidza-, nieprzewidziane okoliczności mogą nas uchronić przed czymś, czego nie bierzemy pod uwagę. To jest dokładnie tak, jakbyśmy wyruszyli, to jest tak jakby mm, jakbyście planowały rejs statkiem i nagle coś wam nie wypaliło i okazało się, że w trakcie tego rejsu byłby wielki sztorm i ta łódeczka wasza mogłaby wpaść w ten wir niebezpieczny. I często pokrzyżowane plany są dobrym rozwiązaniem. Weźcie to pod uwagę. I styczeń może właśnie takim miesiącem być. Natomiast już luty pokazuje się, że tutaj coś nowego będzie wam przyświecało. Coś nowego może się pojawić. Coś, co, wiecie co, i nie powiedziałbym, że to jest całkowicie nowy projekt miłości, czy, czy jakiejś tam pasji, czy czegoś, co raczej na to, że wy musicie zwrócić uwagę, dlaczego wy nie macie odpowiedniego projektu miłości. Dlaczego wy się od niego odwracacie, bo całe, te, całe to półrocze jest wskazaniem na to, aby te ryby, które tutaj się pojawią na kanale, żeby zwróciły uwagę, dlaczego są w stanie nieszczęśliwości. Tutaj, wiecie co, tak jak powiedziałem intelektualnie, dlatego że przyjrzyjcie się, jakie wasze projekty, które miały dać wam szczęście, dają wam przeciwne, przeciwny efekt. Bo to jest, wiecie co, tak jakbyście wyszły faktycznie, czy wybierały sobie niewłaściwie z jakiegoś powodu. I teraz to jest coś, w co was pakuje wasze serce, nie? Wasze serce się wyrywa i mówi, ja to chcę, a później rezultat jest taki, że to jest odwrócone szczęście i niepełne szczęście. Więc wy tutaj musicie użyć intelektu, przemyśleć, co wy naprawdę chcecie, a nie wy, wy, wyrywać się sercem. Wiecie, yy, zawsze będzie dylemat, co jest lepszym doradcą, umysł czy serce. Serce to jest taka nasza trochę intuicja, gdzie jest to magiczne pięć sekund, które pokazuje, albo wchodzimy w dany projekt, albo, albo go nie realizujemy. Kiedy dokonujemy wyborem, wyboru umysłem, wtedy wiecie co, bardzo często jest tak, że coś zbytnio doprecyzowujemy, wymyślamy, często odwlekamy również podejmowanie pewnych decyzji, uznając, że to jest jeszcze nie ten czas, nie, nie te warunki, nie te możliwości, nie te okoliczności, żeby co, na coś się zdecydować. Czy to jest otwieranie biznesu, czy to jest wchodzenie w relacje, zawsze będziemy niegotowi. Słuchajcie, zawsze będziemy niegotowi. Nasz umysł to jest taka świetna instytucja, która jeśli chce, to znajdzie milion, milion wymówek na, na różne kwestie, nie? A tutaj jest wręcz zachęta do tego, w maju, żeby nie czekać, nie czekać. Jeżeli pojawi się w maju jakaś okazja, a tutaj wynika, wynika, że może coś być takiego, co przyjdzie Wam do głowy w kwietniu i macie nie czekać. Mm, lub jeśli, to jest, widzicie, to jest tak, na dwoje babka wróżyła. Jeśli w, maj, w maju będziecie niecierpliwi i pochopnie podejmiecie decyzję, to mm, niech popatrzy na te karty. Mm, bardziej czuję, bardziej czuję, że macie nie czekać z czymś. Wiecie dlaczego? Dlatego, że macie dwa asy, serce i umysł. Serce wyrywa, umysł stopuje. Czy wy, drogie ryby, nie jesteście zbytnio racjonalne? Ta racjonalność mogła pojawić się właśnie z racji tego, że wyrwałyście się z pomysłem, można trochę powiedzieć, jak Filip z Konopi, nie? I to wam przyniosło odwrotny skutek do zamierzonego. Wy sobie coś fajnie zaprojektowałyście, fajnie sobie coś wymyśliłyście, że ach, czuję, nie? Sercem, że to jest to, a tutaj okazało się, że to jest odwrócona dziewiątka. Odwrócona dziewiątka to jest pokazanie, że to nie jest odpowiedni czas w tym roku, żeby inicjować coś nowego. Rozumiecie? Jedynka, bo to nie jest rok numerologiczny numer jeden, żeby inicjować. Wy musicie zakończyć najpierw odpowiednio, przemyśleć to, dlaczego znalazłyście się w takiej sytuacji e, życiowej i że macie porozpoczynane projekty, które muszą być zakończone, bo inaczej nowy początek spali na panewce. I tutaj jest taki powrót do najpierw sobie przemyśl, droga rybo, i nie czekaj, tylko działaj, bo twoim celem jest wyjście. Wyjście z pewnego e, mentalnego m, takiego rozkminiania, bicia się z myślami, ja bym powiedział. To jest takie bicie się z myślami ta karta. Wy nie, nie powinnyście się już więcej bić z myślami, tylko powinnyście działać. A to wszystko jest uwarunkowane, że wy nie ruszacie do przodu, bo gdzieś tutaj cały czas jeszcze jest nie do końca załatwiony aspekt ojca, cesarza, partnera, e, szefa, jakiegoś bossa, e, nie? Te, czy, czy głowy rodziny. Coś, co was nie, nie puszcza do przodu. Wy tutaj musicie jeszcze coś doprecyzować. Nie zebrałyście do końca plonów. W sierpniu macie przyjrzeć się drogie ryby, jak to, że wy mm, pokierowałyście się zbytnią emocjonalnością i przyniosło to odwrotny skutek, jakie efekty musicie tego zebrać? Dlaczego mm, wasze życie jest w takim, a nie innym y, miejscu, bo to jest odbiór waszych konsekwencji. To wiecie, to jest tak jakby mm, puścić to jedno domino jako podjęcie decyzji i musicie poczekać do końca, aż te wszystkie domina się tam sypną, nie? Dokładnie te domina jak, jak ten Stonehenge. <laughs> O, wszystko musi się poprzewracać. Czyli wszystko musi się dokończyć. Jak się powiedziało A, to musi wybrzmieć i Z. Więc na pewne sytuacje nie jest jeszcze odpowiedni czas. Wy byście chciały już tutaj emocje, wy byście chciały, nie? Ale ten początek roku wam pokazuje, że no jeszcze nie. Jeszcze nie. Dopiero w czerwcu nastąpi pewna przełomowa sytuacja. Lipiec to jest, jakbyście, wiecie co, mogły skonfrontować się z aspektem, który jest dla was najbardziej ważny, czyli aspekt cesarza. To jest również wielkie arkanum, czyli pokazuje to, co się będzie działo w waszej psychice i na co możecie zwrócić uwagę. Jak aspekt męski determinuje to, że ja dzisiaj zamiast zbierać dobre plony, zbieram przeciwne plony, nie? Czyli straty, nieurodzaj. Dlaczego on taki jest w moim życiu? I dopiero wiecie co? Wrzesień, czyli końcówka tego roku numerologicznego numer dziewięć, <clears throat> czyli dokładnie zobaczcie to samo, co jest, marzec jest pod, pod wrześniem. Się odbijają to światełko, no. <laughs> I teraz to, co jest, to, co miało być szczęściem, nie jest i wy musicie to przemyśleć jako królowa mieczy, czyli ruszyć intelektem. Ten intelekt już tam gdzieś w pierwszej połowie roku jest u was dosyć mocno zaznaczony, że będziecie pracowały tym intelektualnie. Natomiast we wrześniu dopiero przyjdzie jakaś sytuacja, być może kobieta, być może taka twoja natura, droga rybo, którą musisz w sobie pobudzić, jako chłodna kalkulacja, jako powściągliwość, zapanowanie nad emocjami, zapanowanie nad byciem takim sensytywnym. Ona jest z jednej strony sensytywna, z drugiej strony jest bardzo stanowcza, nie? Tutaj odcina wszystko to, co nie służy, żeby mo-, mo-, żebyś, żebyście wy, drogie ryby, mogły ruszyć do przodu. I to tak z kopyta, nie? I wychodzi na to, że październik będzie dla was takim fajnym miesiącem, gdzie ruszycie do przodu, bo ósemka buław zapowiada dosyć y, mocny ruch. W tej karcie jest to taki ruch, jakby ja bym powiedział, spiesz się powoli. Więc y, dostaniecie przyspieszenia, Będziecie, słuchajcie, mogły wykorzystać wiedzę, jaką zdobyłyście do tej pory, popatrzeć na tą wiedzę, na to doświadczenie z innej perspektywy nieco, nie, nie jako już coś obciążającego, bo wiecie, te wasze doświadczenia, czy ta szóstka mieczy, czy ta dziewiątka kielichów odwrócona, czy nawet as, słuchajcie, as mieczy jest bardzo wymagającą kartą, ponieważ zmusza do myślenia. Ale to, to jest akurat fajne, kreatywne myślenie, wymyślanie bardziej, a nie przemyśliwanie, to jest różnica. Natomiast ta odwrócona też piątka, to jest takie bicie się z myślami, co często powoduje bezsenność, co, co sprawia, że jest zawrót głowy wręcz, nie? I bardzo często może to być trudnym doświadczeniem, eksploatującym nas zarówno pod względem psychicznym, jak i pod względem fizycznym, bo choćby niewyspanie, bo w nocy na przykład jeżeli nie śpimy, to jesteśmy zmęczeni. I popatrzycie na to zupełnie inaczej, jakbyście mogły w końcu odejść od pewnych doświadczeń, od pewnej pracy, którą teraz musicie wykonywać. Październik, listopad, grudzień to jest w ogóle cał, jakby zmiana u Was duża. Dopiero wtedy przychodzi, czyli nowy rok numerologiczny, jedynka początk- zapoczątkowuje nowy ruch i to taki ruch, powiedziałbym, wiecie co, naprawdę szyb, szybkich zmian, szybkiego, wiecie co, przestawienia również świadomości z tego, że to, co robiło się do tej pory, było potrzebne do zbierania pewnego doświadczenia, czyli ósemka monet, z, dzięki pracy sukcesywnej zbieraliście doświadczenia w dziewiątce buław, bo one Wam były potrzebne do zrozumienia czegoś. I teraz rada jeszcze na ten dwa tysiące dwudziesty piąty, taki ten kalendarzowy, nie? Niech, niech tak będzie. Taki ogólny, co tutaj rada jaka jest? No właśnie, zobaczcie, dalej ten intelekt, czyli będzie to wymagało od Was pracy intelektualnej, zdecydowanie. Bycie uczniem, nauczyć się używania pewnego rodzaju myślenia do zastanowienia się, dlaczego pewne rzeczy w życiu mnie spotykają, dlaczego jestem uwięziony, uwięziona w pewnej teraźniejszości, dlaczego ta moja teraźniejszość jest taka, że nie mogę zrobić odwrotu. Widzicie, jeżeli jesteśmy zakotwiczeni różnymi sytuacjami, każda z tych szóstki mieczy to są kotwice umysłowe. Jeżeli nie odczepisz tych kotwic, to nie popłyniesz dalej, a u Ciebie największą kotwicą jest aspekt męski, aspekt cesarza. Jeżeli jakaś ryba potrzebuje to przegadać, to zapraszam do napisania do mnie prywatnie.
na adres naturologia małpa protonmail kropka com. Możemy się przyjrzeć temu. Pamiętajcie, że wszystko ma swój czas. Jeżeli <clears throat> ogrodnik ma pole na, i nie zbierze z niego plonów, lub to pole jest jałowe, to nie może sadzić. A wy, drogie ryby, pokazujecie się w takiej sytuacji, że albo to pole wasze jest jałowe, albo tam jest dalej, wiecie, pełno ziemniaków na przykład w, w ziemi, a wy chcecie sadzić nowe. Musicie najpierw zebrać pewne rzeczy, odebrać konsekwencje, odebrać to, co sobie zasialiście, żeby móc później wykorzystać to, co jest tym zbiorem, jednocześnie, żeby się zwolniło miejsce na to, aby coś nowego można było dopiero zapoczątkować. Pamiętajcie, przyczyna i skutek. To jeżeli nie odbierzecie skutków, to nie będziecie gotowi na nowy początek. A pokazuje się, że wasze skutki będą dokładnie sierpień i wrzesień. We wrześniu, jakbyście wzięły ten miecz Królowej Mieczy i y, zrobiły żniwa. On ma ten sam miecz tutaj, nie? Sierp, co królowa. Więc wy, drogie ryby, będziecie zbierały żniwo tego, co same zasiałyście jako swoje wybory. Jako swoje wybory. I to zostanie z wami mimo wszystko w nowym roku, ale już w innej nieco formie, jako wasze doświadczenie. Wy już nie będziecie musiały kontynuować tego, ale będziecie czerpać z tego doświadczenia jako bogactwa. Jakbyście miały to w swoim spichlerzu tutaj, yy, gotowe do wykorzystania w momencie, kiedy przyjdzie na to czas. Dziękuję Wam bardzo, drogie ryby. Jeżeli jesteś tutaj pierwszy raz, nie subskrybujesz mojego kanału, to zachęcam Cię do zrobienia tego. Ja będę tutaj wrzucał Wam różnego rodzaju przemyślenia. Mam również pomysły na ciekawe inne rzeczy, które mogą być dla Was inspiracją, ale to wszystko będzie w takich innych odsłonach. Bardzo Wam dziękuję za to, że jesteście do tej pory na moim kanale. To jest bardzo miłe, że tworzymy pewną społeczność, która się nawzajem wspiera. Dziękuję Wam za Wasze komentarze, za Wasze lajki, za wsparcie mojego kanału. Mam nadzieję, że ten rok będzie dla Was pomyślny, satysfakcjonujący i mocno owocny. Dziękuję, do usłyszenia i zostańmy w kontakcie.